Trzynastolatek, który uległ wypadkowi na skuterze, jest już po prześwietleniu rentgenowskim ręki. Tymczasem kochanek jego matki czeka na okazję, żeby z nim porozmawiać.
No i jak tam młody żyje?
Dwudziestoośmiolatek chce pójść z matką chłopaka na koncert i liczy na to, że uda mu się nakłonić pacjenta do szybszego wyjścia ze szpitala.
No wiesz, z reguły omijam szpitale szerokim łukiem, nie? Właśnie wybieraliśmy się swoją mamą na koncert, wiesz, się okazało, że cię do szpitala zgarnęli.
W ogóle nie zastanawia się nad jego stanem zdrowia.
Ty faktycznie nieźle ci poharatało, ty.
Weź spadaj w ogóle.
No, właśnie mam taki plan, wiesz, tylko potrzebuję do tego twojej mamy. Obiecałem przedstawić ją kumplom na tym koncercie, nie?
No to zabieraj ją stąd, jaki problem?
A no taki, że ona się nigdzie stąd bez ciebie nie ruszy. Stąd moje pytanko. Długo ci tu jeszcze zejdzie?
No nie wiem, jak chirurg wyciągnie mi te szkło, to się wszystko okaże.
No może to trochę przyspieszymy, dobra?
Nie, nie śpieszy mi się.
Ale mnie się śpieszy, dawaj, że tą łapę. Weź mi hipster, jaki to problem wyciągnąć kawałek szkła.
Co się dzieje do jasnej cholery? Zostaw go! Co ty mu robisz?
Co ty robisz? Co wy robicie?
Co stało? Co się stało?
On, on mi chciał wyciągnąć te szkło na koncert, z tobą mu się spieszy.
Zwariowałeś? Spieprzaj stąd, żebym cię tu więcej nie widział.
Halo, panowie, co tutaj się dzieje? Proszę o spokój.
Ten idiota chciał sam wyciągać szkło mojemu synowi z ręki.
Pana, czy pan jest poważny? Przecież mógł pan jeszcze bardziej chłopakowi uszkodzić rękę. Proszę natychmiast opuścić szpital, bez dyskusji.
W porządku.
A z chłopakiem jedziemy na zabiegówkę, proszę bardzo.
Więcej widzieć. Wynoś się stąd. Wynoś się, żebym cię tu więcej nie widział.
Zostaw mnie, dziad.
Stańcie! Patryk, co się dzieje?
Niech ten szczeniak zejdzie mi z oczu.
Nie myślałam, że taki nieodpowiedzialny z ciebie.
O co ci chodzi?
Jak to o co? Naprawdę ten durny koncert jest dla ciebie ważniejszy niż zdrowie mojego dziecka, Artur.
Po prostu nie chciałem, żeby nas taka świetna zabawa ominęła.
Zabawa, zabawa nie jest w życiu najważniejsza. Wiesz co? Patryk i ten lekarz mają rację. Wracaj do domu albo za siebie nie ręczę. Wracaj.
Grażynko. A.
No wyjdź po prostu stąd, wyjdź, nie ma cię tutaj już.
Zupełnie nie kumam, o co Grażyna się tak wściekła. Przecież chciałem, żebyśmy mieli wieczór. Ale okej. Poczekam, aż się uspokoi i sama do mnie przybiegnie. Przecież ze mną ma wreszcie to, czego ten nudny mężulek nie mógł jej dać.